Saint Moritz, luksusy, Julier Pass, widoki, Alpy i my. Dziś zabierzemy Was do Saint Moritz na najlepszego pączka na świecie. Przejedziemy się niesamowitą przełęczą. Teraz zrobimy szybki trekking do lodowca. Ale najpierw wczesna pobudka.
Y'all out there? All right, let's get this thing moving.
Wstaliśmy wcześnie, żeby jak najwięcej wyciągnąć z tego dnia. Sama trasa od nas do domu w okolice Julier Pass i Saint Moritz to około dwie godziny jazdy. Oba te miejsca znajdują się w kantonie Gryzonia, który jest chyba naszym ulubionym.
To się nie robi dla ładnych ujęć.
Pierwszy punkt wyprawy to przełęcz Julier Pass. Wznosi się ona na wysokość dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt cztery metry nad poziomem morza i dostarcza niesamowitych widoków.
Chociaż Matko Święto, Matko Bosko!
Co ciekawe, przełęcz otwarta jest całorocznie, chociaż nie ma tunelu, co znaczy, że utrzymanie jej w zimie jest nie lada wyczynem. Zawsze przed przyjazdem warto sprawdzić aktualne warunki na przełęczy. Choć w ten dzień nie zabrakło nawet motocyklistów.
Bardzo zimno jest.
No dobra, lecimy dalej. Ale do rzeczy ważnych. Malik wyczaił pączki.
Chyba najdroższy w życiu.
I to takie, że na nadzienie pistacjowe zabrakło mi słów.
Jestem bardzo na tak.
No i co, przyjechałem na zakupy. No to wszystko zamknięte. Jeszcze z takich ciekawostek, dzisiaj rano się dowiedzieliśmy, że kanton Gryzonia ma trzy języki urzędowe. Jest to włoski, szwajcarski, niemiecki i retroromański.
Retroromański.
To jest chyba ten najmniej znany tutaj i używany chyba tylko i wyłącznie w kantonie, w kantonie Gryzonia.
I lecimy dalej. Dobra, jeszcze raz.
Ostatnia część wycieczki to szybki spacer do lodowca Morteratsch. Trasa jest bardzo prosta i przyjemna, a cały trekking w tą i z powrotem zajmuje około dwóch godzin. Na początku trasy znajduje się przystanek słynnej kolei Bernina Express, więc można dojechać tu również pociągiem. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku jęzor lodowca zaczynał się około sto metrów od stacji kolei, więc od tamtego czasu lodowiec cofnął się o około dwa i pół kilometra. Dzięki za wspólny wypad. To pierwsze nasze dłuższe wideo, ale na pewno nie ostatnie. Jeśli chcecie razem z nami jeździć po Szwajcarii nie tylko, to zasubskrybujcie. Będzie nam mega miło. Ciao!